Julia, co robisz?
No.
Co robisz? Myju, myju.
Fuj, fuj.
Fuj tu jest?
Fuj.
Fuj, to kupa ptaka.
Kupa.
Nie, fuj, zostaw ją. Fuj! Fuj! Nie rób, to fuj, nie dotykaj, nie, fu! Nie dotykaj tego! Ochyda, zostaw to. Umyj balkon, tu umyj. Tutaj umyj.
Ała.
Oj, uderzyłaś się.
Ała.
Myjesz ała?
No.
Aha.
Ała,
I tu też. Mhm. Ale z ciebie sprzątaczka fajna. A może odkurzysz w domku? Julia? A odkurzysz?
Nie.
Odkurzysz?
Nie, nie, nie.
Nie?
Nie odkurzę. Ała.
Mam ała tu? O, dzięki. Teraz mam kupę na nodze pewnie od tego ptaka. Co? <laughs> Uważaj, bo się wywrócisz. Co? Oj, uderzyłam się. Nie, nie wycieraj się tym papierem. <laughs> Ty wyglądasz, dzikus.
Ała.
A wyślij mamie całuska. Aha. <laughs> Wyślisz mi całusa? Uważaj. <laughs> Uważaj.